Camper car. Klasa A, camper car. Więc do dzieła. Rozbijamy kamper. Więc dopiero połowa <clears throat> kampera klasy A. Co się następnego stanie? Popatrzmy. To jest tył. Oddalmy. To jest tył. Tam jest klucz. Cztery śruby. Um, tam są materace. Więc do dzieła i do za chwilę. Więc cztery śrubki typu Mercedes. Typu Mercedes. Ej, dobra. Tu dwie, tu dwie, z przodu dwie, z przodu dwie, razem raz, dwa, osiem. Dobra, no to za chwilkę. Z przodu dokładnie dwie takie same śruby. Au. Wypadł. Cyk. I odłącza się tylko poduszkę powietrzną z przodu od pasażera, z drugiej strony nie ma, więc do dzieła. Jest jedno siedzenie na zewnątrz, nie trzeba ze sobą foteli wozić. W środku jedna strona, można rowerem jeździć. Teraz odkręcę, wjadę i tyłem wyciągnę drugi fotel. Włożymy materację i zobaczymy, ile tutaj tak naprawdę jest miejsca w tym kamperkarze, camper car A-class. Więc teraz o, ostatni move. Siedzenie. Więc tak wygląda e, po wyciągnięciu siedzeń. I teraz idą tutaj materacyki. Więc tak to wygląda. Tak naprawdę można tu jeździć rowerem, że tak powiem.
Na to kładzie się jakieś śpiwory i można spać jak dzieci. Elektryka. Więc kamperka klasy A. Z zewnątrz natomiast wygląda to jak prawdziwy niemiecki kamuflaż na pustyni. Trochę islamski. Fotele, stolik, wszystko jest. To by było na tyle. Zapomniałbym całkowicie o tej nieodłącznej rzeczy, która jest <laughs> niezbędna, w tym kraju przynajmniej, że jeżeli leżysz sobie w środku. Farelka na automatyczna włącza się, wyłącza. W nocy w samochodzie na pulpit. Po prostu wszystko, całą elektrykę do środka przez szybę. Bardzo, bardzo przydatna rzecz, czyli masz też ogrzewanie. Rzecz niezbędna, rowery, które też powinny wejść wam do samochodu. Niezbędna. A dlaczego? Zaraz powiem. Dobra, to jeszcze raz ostatni szybki obchód dookoła. Camp car A K, A-klasa. Wiało dzisiaj, więc e, powiem od razu, jest to wszystko bardzo tanie, bardzo cheap taki namiot. Jego się już nie kupi więcej nigdy, ale na przykład na Gumtree czy na eBay można go dorwać za trzy blaszki. Za trzydzieści, nie wiem, funiów. Stolik, jak się nie używa podstawy, spalnik, jak nie, to stolik. Ta strona jest taka bardziej bogata, jasna strona. Siedzenia są, nie ma baciora. W środku drzwi, łóżeczko, jedno, drugie, materace. Ech, z zewnątrz wydaje się ten samochód malutkie baby, ale w środku ma co najmniej pięć metrów, nie, raz, powiedzmy raz, trzy, trzy metry z groszami. Jedna, e, raz, tak. Tam jest elektryk. E, elektryk. Idzie tutaj. To pójdzie do środka.
Światło, że nie kłamie. Gdzieś tam laptop, nie laptop, różne inne dziwne pierdoły. Wieczorem sobie można coś podłączyć, jak się zamknie już cały interes. Można sobie leżeć i oglądać. Teraz tak. Jedna mała rzecz z mojego doświadczenia. Jeżeli wyciąga się te siedzenia, wykręca te cztery śruby, to jest wszystko wydaje się ok, to jest wszystko proste. Mogę to zrobić codziennie. Teraz tak, jest to lekko upierdliwe, że tak powiem, jeżeli codziennie musisz wyciągać siedzenia. Więc e, jeżeli taki kamping ci odpowiada, <clears throat> to pomyśl o tym, żeby się gdzieś zakotwiczyć blisko, gdzie nie musisz kompletnie używać tego samochodu, po prostu zaparkuj go w namiocie i już. A używaj czegoś takiego. Dwukołowca. Akurat mamy dwukołowce. Wszystko się, wszystko co jest tutaj na zewnątrz, wszystko się zmieściło do tego. Więc tak wygląda nasz car camp albo camp car klasy A.